Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej, dynamicznej gry MMORPG Margonem z sześcioma profesjami. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, bo my idziemy teraz właśnie na 167 Herosa. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wielkanoc 2024, mamy dzisiaj czwartek, event dopiero co się tutaj zaczął, a my już pędzimy tutaj na pierwszego z Herosów. Mogłem iść w sumie tędy, bo byłem tutaj nieopodal. Ale tutaj będzie teraz bieganina, czy my w ogóle zdążymy na tego Herosa. Jak widzicie, konkurencja jest tutaj przeogromna. Mam nadzieję, że na miejscu nie ma wielu osób. Powinienem zdążyć. Mistrz Ciupagi. Nie, mówię nie zdążyć. Nie, dobra, zdążę. Dobra, mam grupę. Więc tak, witam was jeszcze raz. Bardzo serdecznie, jak już pewnie widzicie po nazwie odcinka, Loteria. Loteria, Herosi. Zapytacie, co tutaj ta Wielkanoc nam tutaj oferuje? 290 Heros. 210. 150, 120 i 75. 5 Herosów. No z tego oczywiście nic nie leci ciekawego. Dodatkowo, no wiadomo, loteria, więc coś, co kochacie najbardziej, więc zostaw tutaj łapkę w górę. Mam nadzieję, że nawet dużo ich możesz zostawić, bo dużo łapek to kolejna loteria, więc dam ci teraz chwilę na zostawienie łapki. Ja tutaj na przykład nie mam nic tutaj do jedzenia, ale na przykład mogę ci dać, drogi widzu, kod. Chcesz kod? Chcesz kod? Już po niego idę. Teraz masz szansę na zostawienie łapki w górę, a ja idę po kod. Cały czas idę, ale ty zostaw łapkę. Już go mam. Już go mam. Ale żeby nie było zbyt prosto, żeby nie było zbyt prosto, kochany widzu, to tak. Ja ci go tutaj pokażę, ale musisz zgadnąć ostatnią cyferkę. Czekaj. O! Tu jest Y na końcu jak coś. Masz? Ostatnia to jest cyferka od 1 do 9. No i widzisz, jaki jestem? Taki jestem super gość. Dobra, nie przedłużam tutaj. Oczywiście pokażę wam tutaj wszystko, co najlepsze na tym odcinku, czyli loterię, Herosa, a czyli elitę trzecią. No i Herosa już wam pokazałem, więc nie wiem, co tu jeszcze mogę wam wymyślić. Aktualności. Tutaj odbieramy sobie teleport na mapkę eventową.
Teleportujemy się tutaj, proszę. Tutaj trzeba mieć na sobie kufajkę, trzeba wyglądać jak prawdziwy góral. Mapa eventowa, nie wiem, czy jest sens, żebym ja wam tutaj to pokazywał, wszystko tu mówił co jak, bo to zrobił na pewno Lance na kanale Margonem, na który odsyłam, ale to tak po treści. Tu można kupić kuferki, jakieś przebrania dziwne. To nawet nie są przebrania, nawet nie wiem, co to jest na dobrą sprawę. Skrzynia z owczymi... O, a co to jest? Co tutaj mam? Aha! No dobra, powiedziałem aha, ale i tak dalej nie wiem, co to jest. Tutaj jest loteria. U Klimka, nie wiem, co jest, pewnie jakiś quest. Tutaj możecie sobie za walutę kupić, czyli za wędzony oscypek z żurawiną możecie kupić sobie kamień, możecie kupić sobie skrzynkę kowali, możecie kupić sobie co tylko wam się zapragnie. Tutaj mistrz ciupagi to pewnie są gierki, ale to jest nic. Strażnik piwa, Hanka Patelnianka. Jeżeli pamiętasz, drogi widzu, słynną Hankę Patelniankę, no to teraz mam nadzieję, że odblokowałem ci wspomnienia. Hanka Patelnianka sprzedaje stroje. Ale najpierw, moi drodzy, tutaj musimy się udać w dół. Dokładnie, o, tutaj sobie musimy przejść, tutaj. I dokładnie tutaj koło Maryny, tej z Janosika, musicie wejść do stodoły. Wchodzicie. Tutaj macie oczywiście do wyboru informacje macie po prostu o elicie trzeciej. Ja spróbuję ją na mistrzowskim. Tak, chcę ją stoczyć na mistrzowskim poziomie. I tak wygląda barani kanonier, czyli elita trzecia, którą tutaj postaram się ubić. Mam nadzieję, że to ja ubiję ją, a nie ona ubije mnie. Zobaczymy też, jakie to jest silne. Jak bardzo oczywiście, ja może samymi rozpraszającymi będę to bił. No, na przykład... O! Ty! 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 Bo tu może być lipa. Dobra, damy amok. Żeby tutaj, o, trzody nie odwalić. Dobra, mamy unizbrojkę. Oczywiście elita trzecia to są nic więcej jak po prostu ulepszajki do EQ, więc możecie ją bić raz dziennie. Ale teraz to nie o tym, nie o tym, nie o tym, nie o tym. Wracamy tutaj po punkty docelowe tego odcinka, czyli to, co wszyscy lubimy najbardziej, a najbardziej tego nie lubi chyba mój portfel, ponieważ jakieś dziwne tutaj przelewy muszę sobie wykonywać. Panie wójcie, ha, to nie jest u ciebie, żartowałem, to jest po prostu u teściowej. Podchodzimy sobie tutaj do teściowej, możemy sobie usiąść obok niej na ławeczce, możemy tutaj emanować magią, żeby, wiecie, wszystko było ok. I kupujemy sobie, myślę, standardowo zrobimy 5 takich, 5 takich.
Może po 7? Nie, po 5 myślę wystarczy. Chyba że coś spadnie, sobie najwyżej dokupimy. 5 legendarnych, 5 heroicznych. No i co? Mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona. Sub, ogólnie. Zauważyłem, że bardzo mało osób, ponad połowa oglądających te odcinki nie subskrybuje tutaj tego kanału. Więc fajnie jakbyś zasubskrybował, zasubskrybowała, ponieważ chciałbym, to jest taki mój cel delikatny, wbić kiedyś tutaj 20 tysięcy. Może to już nie są czasy świetności, to nie jest 2016 rok. Tutaj z Danamisem nie kręcimy duo streamów, ale cały czas jest fajnie. Przynajmniej staram się, żeby było fajnie. Więc zostaw chociaż tego suba. Dobra, co ja w ogóle będę gadał? Heroiczny. Zwój czerwonego smoka, użycie jedno, no nie jest tutaj bardzo nam na rękę, ale okej. Okej, tak się po prostu droczy. Tak się droczy tutaj z nami. Heroiczny drugi. Kuferek z oscypkami, czyli waluta. A, jeszcze jakbyście chcieli walutę, to sobie wchodzicie w kalendarz i ją odbieracie, po prostu. To nic trudnego. Kolejny heroiczny. Oj, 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 blankiet na strój unikatowy. No to akurat pójdzie pewnie na wywałkę. Kolejny. O Jezu, ej, heroiczne nie oddają. Dobra, oddało. Fizyczna osłona. Fizyczna osłona. Ostatnio było... A ostatnio było... Nie pamiętam, co było. Dzięki, Majka, że napisałeś mi gzy super. Również jesteś niczego sobie, nie zmienię się nigdy, ale nie pamiętam, co było ostatnio. Też, nie, ostatnio było płomienne oczyszczenie. Ostatnio było płomienne oczyszczenie. Więc mamy pierwsze błogosławieństwo. No ale teraz polecimy oczywiście z grubej rury, czyli legendarne. Liczę na kamień czerwonego smoka. To jest coś, co bym chciał. No ale chcieć to sobie mogę. Mamy wykrywacze herosów. Kolejnym mamy miksa. Kupon. O Jezu, źle idzie. Źle idzie. To znaczy... No... To mi nie jest potrzebne. To tego. No, bardzo źle idzie. No wyzwanie, no ale gówno i po wyzwaniu. No dobra. No ale to jest tak na dobrą sprawę, tutaj tylko delikatny dźwięk. 22M, no to jest jeszcze ok. Ale... O, pełny lek, pełny lek. Jakaś owca, matko, co to jest? Dobra.
Ej, to jest git. Dobra. To jest porównywalne. Dobra, rekompensata jest za te wszystkie, co tutaj niesnaki, że tak powiem. Okej. No zwój odwiązania jest zawsze w cenie. Tutaj coś było wcześniej. Prawdopodobnie teleport na... Prawdopodobnie teleport na tak zwanego kolosa. No ale dobra, no tutaj nie mamy jakichś ciekawych rzeczy. Tu nie mamy jakichś ciekawych rzeczy. Trochę tutaj tej waluty nam spadło. W ogóle oni tutaj szukają, będą bić te rzeczy. A może ja bym tak wyszukał sobie Herosa. Grasuje dęborożec, ale ja nie mam levela na dęborożca. Dobra, jeszcze raz spróbujmy jeszcze raz. Wapór, grzęzowisko rozpaczy. I to wszystko jest. I to wszystko jest. Ty dobra, ale na Wapora to się jeszcze możemy wybrać. Ale na Wapora nie wybierzemy się z pustymi rękami. Weźmiemy ze sobą tutaj skrzyneczkę. I otworzymy przy Waporze. Dobra. Tam musimy iść. Jezioro Ważek będzie chyba lepiej. Nie, Jezu, nie Jezioro Ważek, Złota Dąbrowa. Bo to trzeba będzie gdzieś iść tutaj. Dobra, nie wiem, czy ja źle nie poszedłem ogólnie, czy nie powinienem iść od bagien umarłych. Tak coś mi się zdaje. Tak coś mi się zdaje. Tutaj niefortunnie, ale... Ale to nic. Ale to nic. Tutaj zaraz... Jeszcze źle poszedłem. Dobra, ja tutaj Madoki wybijam. Widzicie, co ja w ogóle robię? Ja wybijam Madoki. Powinienem iść sobie tutaj ładnie. Oni ogólnie 210 biją. Ja tam nie biegnę, bo przez Madoki chwilę by mi to zajęło, to jest raz. A dwa, że nie wiem, czy bym się tak tam szybko dostał. Zagadka. Dobra, teraz chwila skupienia. Okej, dałem radę. Jaka to ja mówiłem tą mapę? Grzęzowisko rozpaczy, tak? Tak. Dobra. Napiszę im, że zapraszam Wapor. Grzęzowisko. Klepa. Klepa, co ja mogę sobie klepnąć? Klepa... Maktrop. Nie wiem dlaczego, ale klepnę sobie. Tutaj taką... Klepnę sobie tutaj taką rzecz. Tylko teraz... Czy ktoś tutaj przyjdzie?
O Jezu, on ma tutaj parę tych respów. Mam nadzieję, że znajdę go gdzieś tutaj w miarę na jednym z pierwszych, bo nie chce mi się tutaj tak... Idę. O, dobra, czyli go ubijemy, bo ktoś napisał, że idzie. Tutaj musimy iść do góry, bo on ma tutaj jeszcze respa. Tutaj go niestety nie ma. O, a tutaj też go nie ma. Momento, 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 bo to jest dopiero akcja poszukiwania. Dobra, mam go. Dobra. Jest i pan Wapor. Ty, to może ja zawołam tak wszystkich tutaj ładnie, żeby przyszli. Zawołaj klan. Powiadam klan, proszę. Dobra. Tutaj mam nadzieję, że uda mi się. Oczywiście, tu już jakieś wiadomości. Jakieś wiadomości. Wiadomości jakieś dziwne. Dobra, idą, idą, idą ludzie. Więc może jeszcze dam info, że co klepie, tak dodatkowo. Klepa MT. Nie jest mi to w ogóle potrzebny ten pierek, ale że jestem trochę Żydem, to postaram się na łowcę tanca złapać sam, tamten klepnąć, żeby mieć, więc dwa itemy. Palwoj tylko chyba, że poleci, to tak delikatnie mi zrobią w bambuko, ale to nic. Dobra. Dodaj do drużyny. Do drużyny. On już jest tutaj dodany. Ktoś tu jeszcze szedł. Ktoś tu jeszcze szedł. Urwisko Wapora, bla, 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 grzęzowisko. Czekaj, ten ziomek szedł. Jaki on ma nick? Nie zobaczę tego. Cable, kabel. Czekaj, a to nie jest on? Nie, to nie jest on. To też nie może być on. No. Kurde. Jaki on tu może mieć nick? Czemu jego profilu nie ładuje? Coś on musi mieć tutaj. Something is not good. Czekaj, kto tu jeszcze pędzi? Tu na jedną osobę jeszcze czekamy. O, jest. Mam nadzieję, że to jest on. Tak, nie ładuje się jego profil, więc to musi być on. Dobra. Gdzie on jest? Tutaj. Tu już przy okazji sobie zbijemy to. Dobra. No i piszemy, że po. Okej. Okej. Ale wróżba. Smocza łuska. Czyli będzie dobrze. Będzie legenda.
Dwa łuki na tropa, nie mamy tropa. Nie, na pala. Pala i na tropa. Dobra. To git, coś może złapiemy. Dobra, jest jeden łuk chociaż. Dobra. Wyszło git. Wyszło git. Tak się miewa. To ja może coś jeszcze będzie? Grań gawronik piór. Patrzcie, ile tutaj jest event. Jest event. Patrzcie, ile tutaj w ogóle... Ile tutaj stoi herosów. Teraz tutaj sobie jeszcze wiwkę zbijemy. No, czy może być lepiej? Ej, to może nie tak, że ja po prostu... Bo ja jestem osobą, która próbuje robić te wykrywacze w nocy, a to nigdy nie wychodzi, bo oni nie śpią w nocy. Oni prawdopodobnie... Niektóre osoby tutaj są bezrobotne na jakichś zasiłkach czy jakichś innych dziwnych tutaj tworach siedzą i oni grają non-stop. A może to właśnie podczas dnia trzeba, kiedy na przykład oni odsypiają te noce. To jest po prostu 300 IQ, wydaje mi się. Tutaj zagranie. Dobra, ale teraz został mi ten resp i tutaj zostały te dwa u góry. Jak zwykle jest tutaj na jednym z tych takich końcowych. Liczę, że tutaj na tych dwóch obok siebie ona będzie stała. Oczywiście, że nie będzie stała sobie tutaj. Prawdopodobnie będzie teraz na dole. Chyba że mi się coś odkleiło, że ona tutaj jest, a to nie jest ta mapa. Nie, dobra. Powiadom klan. Zawołamy tu. I teraz mam 30 sekund na... Znaczy nie, no pewnie mam trochę więcej, ale zobaczymy, co w ogóle leci sobie z tego. Bo ja nie wiem, co leci z Viviany. Klepniemy w takim razie naszej... Nie, Hełm MacPal. Hełm MacPal. Hełm MacPal klepa. Zapytacie dlaczego? No dlatego, że jestem pazerny na itemki. Dobra. Tutaj już mamy dwa heroiki. No kurde, nie spodziewałem się. Ogólnie, no loterię może nie oceniam jakoś dobrze, bo tylko zwróciła się dyszka na dobrą sprawę. Nie... Dużo rzeczy prawdopodobnie pójdzie na samorodki. Wykrywacze wykrywaczami. Fajnie, że to odwiązanie poleciało. To się na pewno gdzieś tam w niedalekiej przyszłości przyda. Przyda się w niedalekiej przyszłości. Okej. Tu mamy dwóch gości, trzech. Jak są członkiem mojej drużyny, jak widzę, że nie są? Chyba że coś mi się tutaj zbugowało. Tak, zbugowało mi się. Marty Renti nie jest. Marty Renti. Dobra.
Napiszę, że po. Chyba już nikt nie idzie. Tak mi się wydaje. Dobra. Łowca. No jest łowca i mi zakosi moje herko. Dobra, kolejne co mamy? Ten dęborożec obrzydliwy. No nie mam jak tam się dostać nawet do niego. Klasztor Różanitów Świątynia, proszę państwa. To jesteśmy tutaj w zasięgu, bo tutaj zdążę. Tylko świątynia to było chyba tutaj u góry. Dobra. I tutaj klepniemy sobie hełmik, bo trochę się nie ukrywam, czaję na niego. On ma tutaj respa po prawej i... Okej. I zawołaj powiat. Ej, dużo herosów! Dużo herosów. Dużo herosów i... Oj, nie to chciałem zrobić. Klepa, czapa, kao. Dobra. Tutaj będzie ekipa na pewno sroga. Bo zauważyłem, że oni tutaj ostatnio bardzo często szukają. Szukają i biją tego braciszka właśnie po ten hełmik. Sam bym w sumie go troszeczkę chciał, ale no nie wiem, czy jest w moim jakby tutaj zasięgu. Tropek jest jeden, czyli jest tutaj potencjalny <laughs> nie poznajecie. No ogólnie mój zas Maciek pisze, że mnie nie poznaje, bo ja nigdy nie szukam herosów. Wiecie, przychodzę na gotowe. Przychodzę na gotowe. A tak pod odcinek, no to idealnie jest po prostu zrobić sobie takie wykrywacze. Ogólnie, jakbyście chcieli częściej takie jakby wykrywacze herosów, to możecie dawać znać, czy jakieś takie zwykłe. W ogóle możecie dawać mi jakieś pomysły takie na odcinki, bo no widzicie, ja wiele lat robię w sumie bardzo tutaj podobne rzeczy, ale będąc z wami szczery, będąc z wami tutaj szczery, to no zawsze mogę porobić coś innego, nie? Dla mnie tutaj nie ma żadnych dziwnych pomysłów. Dobra, piszemy, że po. Dobra, bijemy w takim razie. Ty! O! <laughs> O kurde! O kurde! Który mi nie zakosił. Ty, zakosił mi gość. Co jest? Ty, dawaj to! Ty! Ty! Widzę go! Ty, no klepane to było.
Dawaj to, bo klepa była. Ty, co za gość? Kto to w ogóle jest? Kto to w ogóle jest? Jeszcze ci napiszę gdzie niby. No kurwa, w wiadomościach. Kto to jest? Freddy Durkę. No napiszę mu, że na lodlogu. Dobra, dobra, to jest teraz mało istotne. To jest teraz mało istotne. Poleciała legenda, jest loteria, jest heros. No więc moi drodzy, jak tutaj nie będzie 100 łapek, to mi będzie smutno. To mi będzie smutno. Więc moi kochani, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, nara!